Partnerem kanału jest producent zoologiczny Happet for Happy Pets. Link do strony znajdziecie w opisie filmu.
Zanim zaczniemy ten film, start akwarium dwieście sześćdziesiąt litrów, powiem Wam tylko jedną ważną rzecz. Ostatni odcinek to konkurs firmy Happet. Wszystkich tych, którzy jeszcze nie zdążyli się zapoznać z tym konkursem, zachęcam do wrócenia się do poprzedniego odcinka. Tam jest wszystko powiedziane, co trzeba zrobić. Dzisiaj naprawdę mega mało czasu, a więc nie przedłużając, po krótkim intro zapraszam na film. Aquascaping T V, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku, który jest dla mnie dość specjalnym odcinkiem. Lubię takie filmy nagrywać i mam nadzieję, że Wy lubicie takie filmy oglądać. Będziemy dzisiaj startować akwarium Aquael Glossy Safe Tank o wymiarach sto dwadzieścia na czterdzieści na sześćdziesiąt trzy centymetry, co daje nam akwarium o pojemności dwieście sześćdziesiąt litrów. Jak widzieliście, za dekorację będą odpowiedzialne materiały od firmy Happet, a będzie to dokładnie czerwona lawa i Japan Wood, czyli korzeń japoński. Tym razem chciałbym Wam powiedzieć wszystko ze szczegółami i w zasadzie pokazać wszystko ze szczegółami, co w tym akwarium używam. Jak widzieliście, na samym początku rozsypane zostały bakterie firmy J B L, to się nazywa dokładnie Proscaper Plant Start, tak to chyba to się nazywa. Dodatkowo pomyślałem, że tym razem pójdziemy troszkę budżetowo i zamiast markowego takiego żwiru grubego firmy J B L postanowiłem, że kupię keramzyt, taki można powiedzieć. Zresztą widzieliście, nie wiem jak to dokładnie się nazywa, jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzu. Wydaje mi się, że to jest też dobra opcja. Wydaje mi się, że tam też fajnie powinny się osiedlać dobroczynne bakterie, ale czy tak będzie, zobaczymy za jakiś czas. A więc w czasach, w których naprawdę dość trzeba robić wszystko budżetowo, tym razem ja też postanowiłem zrobić budżetowo, a więc wszyscy ci, którzy wiedzą i oglądają dłużej ten kanał, wiedzą, że zazwyczaj używam J B L ProScaper Volcano Mineral zamiast keramzytu. Tym razem poleciał keramzyt, o wiele tańszy. Fajnie też tam powinny się, jak mówiłem wcześniej, osiedlać bakterie nitryfikacyjne. Jest delikatnie lekki taki, trochę mnie martwi to, czy czasem nie będzie wypływało to wszystko na powierzchnię, ale zobaczymy. Tutaj kolejna rzecz, która się jednak nie zmieniła, a więc na ten keramzyt zostało posypane J B L Pro Scaper Volcano Powder. To coś, co ma troszkę wzbogacić to podłoże. Wydaje mi się, że to dobry pomysł będzie. Okej, kolejna rzecz. Muszę dzisiaj szybko mówić, zawsze mówią do mnie, piszą w komentarzach, że wolno mówię. Dzisiaj postaram się, no w zasadzie zmuszony jestem, bo muszę po prostu wszystko szybko powiedzieć, żeby o wszystkim no, powiedzieć w tym filmie, który nie może trwać pół godziny. Dobra, lecimy dalej. Do połączenia kamieni i korzeni użyłem MICROBE-LIFT Plantscaper, czyli klej termiczny, który naprawdę wydaje się bardzo fajną opcją. Podoba mi się, jak to się wszystko robi. Wsypujesz troszkę granulek do gorącej wody, to wszystko fajnie się tak roztapia. Wtedy bierzesz taką kuleczkę tego kleju, dajesz na kamień, przytykasz do tego korzeń i to trzyma jak diabli. Dodatkowo na podłoże wysypałem kapsułki nawozowe firmy Tropica i jak zwykle podłoże, które u mnie się naprawdę sprawdza i dość dobrze już je znam, chociaż nieraz jakieś tam zawsze nowości wyskoczą, ale wydaje mi się, że to podłoże, czyli Tropica Aquarium Soil, jest naprawdę jednym z najlepszych podłoży dostępnych na rynku, dlatego używam to od lat. No i co? Jak zwykle rośliny od firmy Tropica też mnie nigdy nie zawiodły. Wydaje mi się, że to są rośliny też w dobrej jakości. Mam e, znajomych w sklepie, którzy ogarniają mi to e, i po prostu taka paczuszka, musi być to trochę więcej roślin zamówionych i taka paczuszka po prostu idzie bezpośrednio do mnie. E, ja tam ureguluję zawsze u nich w sklepie to i tak to mniej więcej wygląda. To, co teraz oglądacie, to akwarium dwa tygodnie po starcie, a więc dwa tygodnie po starcie tego akwarium wpuściłem ryby. Po tygodniu tak wpuściłem pierwsze jakieś tam krewetki. Po dwóch tygodniach wpuściłem ryby. Filtry stały nieaktywne po prostu Wypłukana z nich została woda, gąbki umyte, wy-, wyczyszczone wszystkie filtry i tak stały sobie przez dwa tygodnie, dlatego później musiałem użyć MICROBE-LIFT Gel Filter, po prostu taki żel, który nakłada się na gąbki przeważnie i po prostu to przyspiesza aktywację biologiczną filtra. Dodatkowo przez ten czas cały czas były lane do słupa wody MICROBE-LIFT Special Blend, czyli ta śmierdząca gnojówka, która naprawdę jest mega sprawą na przemian z MICROBE-LIFT Nitre Out dwa. Te dwa produkty wydaje mi się, że są fajne i bardzo szybko robią taką aktywację biologiczną akwarium świeżego. Dodatkowo przy-, przydarzył mi się problem. Dlaczego? Dlatego, że po prostu filtry nie były jeszcze aktywnie biologiczne. Najlepiej do fil-, do takich nowych startów akwariów używać jakiegoś filtra już, który, że tak powiem, jest stary i po prostu podłączasz go do nowego akwarium i tam już jest ta flora bakteryjna zasiedlona i ta biologia szybciej się rozbuja. Jeżeli tego się nie zrobi, tak jak w moim przypadku, no to możliwe, że będą problemy w postaci pierwotniaków. O tym, jak sobie radzić z pierwotniakami, jak chcecie, mogę zrobić któryś z odcinków. Wystarczy, że po prostu napiszecie w komentarzu. Powiem Wam, jak ja sobie z tym poradziłem. I tutaj mały taki rąbek tajemnicy uchylę. Użyłem między innymi J B L Cleanor. Taki środek, który jakby krystalizuje wodę. Dodatkowo te wszystkie maleńkie takie drobiny, które sprawiają, że woda jest mętna, po prostu one, ten środek sprawia, że po prostu one nie są takie maleńkie, jakby te, te drobinki się szczepiają jedna do drugiej, robią się większe cząsteczki i wtedy nasz filtr daje radę po prostu to wyłapać, że to, że tak powiem, wychodzi z obiegu, tak. Do, mówię, jak będziecie chcieli wiedzieć, jak sobie poradzić z pierwotniakami, czyli taką tak zwaną mleczną wodą w akwarium, przeważnie spotykaną na samym starcie akwarium, no to po prostu wystarczy napisać w komentarzu, kiedyś taki film Wam zrobię.
A propos zrobienia filmu. Tutaj właśnie widzicie fajną rybkę. Jest to głowaczyk barwny. Kiedyś obiecałem Wam film o tej rybie i postaram się właśnie w najbliższym czasie z tego zobowiązania po prostu się wywiązać. Wiem, że wtedy też było, była mowa o drugiej rybie. To jest świecik kongijski. Też o tej rybie będzie, jak obiecałem, dotrzymuję zawsze słowa. No powiem Wam, że roślinność na tą chwilę nie wygląda najgorzej. Jak widzieliście, jeszcze po obsadzie ryb, bo tak skaczę z tematu na temat, po obsadzie ryb można wywnioskować, że pożegnaliśmy się definitywnie z dyskowcami. Ludzie na forum dyskowców opowiadali mi, że trzymanie właśnie tych osobników, czyli skalarów z dyskowcami to taki słaby pomysł i ja trochę tak, jakby to powiedzieć, nieufny byłem do tego, ale jednak przekonałem się. Generalnie rzecz biorąc, chodzi tutaj o to, że no, jedne od drugich bardzo lubią się zarażać różnymi chorobami i lepiej po prostu trzymać te ryby osobno. No cóż, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Napiszcie, czy podoba Wam się nowe akwarium. Napiszcie, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie startu tego akwarium, odnośnie jakichś produktów i tak dalej, i tak dalej. Napiszcie w komentarzu. Niedługo troszkę porozmawiamy o roślinności, bo dzisiaj nawet nie było czasu za bardzo zamienić kilka słów na temat roślin, ale jak widać rośliny dają radę. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zapraszam już za tydzień. Cześć!